Hej wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj nie będzie to vlog, będzie to taki odcinek makijażowy. Jak to się miało nazywać?
<laughs> Makijaż w losowej kolejności challenge.
Tak, właśnie tak. Marcysia będzie mi robić makijaż, bo zawsze mi robi makijaże na różne okazje, także dzisiaj będzie to troszeczkę inny makijaż. Troszeczkę się go boję, ale no dobra, będzie dobrze.
Będzie dobrze.
No i w skrócie zasady przedstawisz?
Jasne. Mamy dwa kubeczki, w jednym są utrudnienia, a w jednym jest kolejność, w jakiej losujemy. Ja zazwyczaj robię w danej kolejności makijaż i po prostu będę losowała karteczki z danym produktem. I załóżmy, że zamiast podkładu będę musiała nałożyć na przykład róż. Zależy, co się oczywiście wylosuje. I do każdego losu mamy także utrudnienie. Utrudnień jest kilka, między innymi na przykład malowanie na ślepo albo jakiś ograniczony czas. Ale to zobaczycie w dalszej części filmiku.
Tak, także zapraszamy do oglądania.
Let's go!
Dobra, jako pierwsze nakładasz mi...
Jako pierwsze zawsze nakładam podkład, także zamiast podkładu, albo może podkład, będziemy mieli...
Please, nie bronzer.
O, tu są ograniczenia czasowe. <laughs> Jest to...
Dobra, to co?
Ej, nie, wytnij to, wytnij to, wytnij to.
Nie, to zostawiamy na funny moment.
Nie! Nie.
Tak, dobra. Fal start, przepraszamy.
Nie, bo to będzie, że jesteśmy nieprofesjonalne.
Dobra ci.
Dobra. A więc, jako pierwszy zawsze używam podkład, więc jako podkład będziemy musieli nałożyć bronzer.
No nie, ja tylko tego nie chciałam.
Jezu!
Ja tylko bronzera nie chciałam na podkład. Co to ma być w ogóle? Dobra, ja się odsuwam, żeby było nas widać tu ładnie w kadrze.
I utrudnienie.
Nie no, nie no.
Ograniczony czas 1 minuta. I mamy już ustawiony minutnik na jedną minutę, więc let's go.
3, 4, start.
Jezus Maria. O mój Boże.
Jestem przerażona.
Odwróć mi się. <laughs> Nie!
A który użyłaś? Ten nowy?
Nowy.
Mhm.
Czy to YouTube nie uzda tego zaraz?
<laughs>
<laughs> Ile mi jeszcze czasu zostało?
35 sekund.
Jezu, ja takie plamy ci na tej twarzy porobiłam.
No ej!
O mój Boże, wyglądasz jak bardzo po słabym solarium.
Dobra. Nie chcę tego widzieć.
Nie chcesz.
Ale mam nadzieję, że zamiast korektora wylosuje się na przykład podkład, który to przykryje.
Tego już nic nie przykryje.
Liczę na to, naprawdę.
Tego już nic nie przykryje.
Jejku. Nie chcę się widzieć w lustrze.
Nie chcę. Szyję ci też może trochę zrobię.
Uwaga, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
O nie! O nie! Pokaż do kamery! Do kamery, do kamery.
Co tu się zadziało? Czy jak to zatrzymać, odrzuć? Jakby...
Ty w rzeczywistości wyglądasz jak marchewka.
A tutaj też jest... Patrz, jaką ty masz twarz, a jaką ja patrzę.
Ty masz twarz w kolorze moich brwi.
No! Nie wytrzymam. Dobra, no dobra, liczmy, że będzie lepiej, okej? Może być tylko lepiej, ale naprawdę wyglądam jak po jakimś solarium, który był bardzo nieudany.
Nieudanym.
Nie, dobra. <clears throat>
Dobra, bronzer wrzucamy z powrotem.
A, no i jeszcze raz później mogą się powtórzyć, także na przykład jako róż może być na przykład znowu bronzer, albo jako korektor teraz może być bronzer.
Zobaczymy, zobaczymy. Jako drugie zawsze nakładam korektor, więc teraz z tym lecimy.
Jejku.
Okej, zamiast korektora będziesz miała korektor!
O, dobra, dobra. Uratuj mi to, proszę, uratuj to.
Korektor. Zobaczymy, zobaczymy.
Ale utrudnienie.
A daj mi swój.
A mój korektor?
Tak, bo on jest bardziej pomarańczowy.
To wait, zrób... No! <laughs> Ej, no!
Jako utrudnienie będziemy mieli forma nałożenia, pędzel do pudru.
Okej, w sumie takie...
No, nie będzie źle.
W sumie nie jest źle. Już gorzej być nie może.
Jezus, jakie tu się plamy porobiły.
Oh my god. Dlaczego to musiał być bronzer?
To jest chyba jakaś karma. Nie wiem, co ty zrobiłaś, ale... I dobra, nie jest źle.
Co nie jest?
Źle.
Na żywo tu jest takie bardzo ładne odcięcie. Tutaj też jest...
No bo nie zdążyłam wtedy namalować tego.
A co to są za plamy tutaj?
Od korektora mówiłam ci, że jasny się zrobi na ciemnym takie plamy.
To wygląda strasznie.
I to wygląda okropnie, jakbyś była poparzona wrzątkiem. <laughs>
No to wygląda nie za ładnie jakby. Dobra, jest jeszcze szansa to naprawić.
Jako trzeci zawsze nakładam puder. Zobaczymy, co będzie tym razem.
Nie bronzer, nie bronzer. Please, nie bronzer.
Puder! Ej! To wygląda jak ustawione, ale naprawdę nie jest.
Ej, masz dobrą rękę. To nie jest ustawione, widzowie. Gdyby było ustawione, bym nie miała najpierw bronzera <laughs> na twarzy. Naprawdę. Dobra, puder. No i ciekawe, jak to będzie wyglądać teraz.
Okej, czyli bierzemy puder i utrudnienie.
Utrudnienie.
Let's go. Lewą ręką, ale to nie będzie takie złe.
No, zobaczymy, sprawdzimy twoje umiejętności.
Bo lewą ręką. Jezus, ile ci tego nakłada. Ale to tylko dlatego, żeby zakryć jej ten tragiczny kolor po prostu.
Mhm. No mówiłyśmy, że to będzie wyjątkowy makijaż.
Tak.
Dosyć specyficzny i...
Trochę bardziej głowę odchyl mi.
Marcysi makijaż zazwyczaj wygląda ładnie.
Naprawdę ładnie.
Ten to jest... No.
Takie przeciwieństwo, nie? Wiecie, coś dla odmiany.
No masz. Nie wierzę w to.
Ej, sytuacja się troszeczkę polepszyła, mam wrażenie.
Trochę jest lepiej, ale dalej widzę te plamy, które zrobił mi korektor. Takie dziury widać.
No, okropnie to wygląda.
No cóż, no ale jest lepiej.
Ale jest lepiej, nie odcinasz się aż...
Jest dużo.
Dobra, odcinek. W kamerze to mocniej widać niż na żywo, mam wrażenie.
Ale już nie mam pomarańczowego koloru. Takiego aż tak.
Więc lecimy z kolejnym produktem. Zazwyczaj po tym nakładam bronzer, więc zobaczymy, co jest zamiast bronzera.
Ja już mam dosyć bronzera.
Jezu, utrudnienie.
Ja już nie chcę bronzera. Dobra, będzie rozświetlacz pewnie.
Róż, okej.
Dobra.
Jest dobrze.
Ej, no tak samo.
Utrudnienie. Z zamkniętymi oczami!
No nie! No nie! Teraz to będzie katastrofa.
O Jezu. Dobra, no to co, lecimy.
No to zamykasz oczy. No, zamykam oczy. Wszyscy tańczą, gdy to leci o północy.
To leci o północy.
Dobrze, patrzcie jaką ma ładną maseczkę na oczy.
Tylko sobie przygotowałam tutaj róż, żeby nie było.
Dobrze, zakładaj.
Bo bym go niestety nie odnalazła. Mam nadzieję, że ja w tym dobrze robię. Nie?
No może już starczy, może już starczy.
Dobra.
Jeju, strzepnij trochę to.
Nie.
No. Wiesz, tak nie widać. No ale nie mamy po całej paletce. <laughs> Tylko nie malowałaś po całej.
Jestem na różach.
No tu jestem.
Musi być zrobione dobrze, bo jak to zepsuję, to już będzie tragedia.
Mhm.
Czy ja się właśnie nawet, jak mam opaskę na oczach, spojrzałam do kamery, żeby gadać do widzów? Pewnie.
Podobnie tak, ale w sumie ja nie widzę różnicy tutaj w tym. Pokaż, czy dzisiaj w ogóle coś nabiera na ten pędzelek.
Co?
Pokaż, czy coś w ogóle tu nabrałaś. A dobra, jest. No.
Good.
No dobra, ściągaj opaskę.
Ej, tego nie widać prawie w ogóle.
No właśnie mówię, że nie... Nie no, tutaj u góry trochę widać, w kamerze nie wiem.
No.
Nie no, też trochę delikatnie, ale w kamerze mocniej widać tutaj niż na żywo, ale z tej strony tak słabo.
Nie, Tak? A, no dobra, no faktycznie. Nie no, jest.
Nakładasz?
Teraz róż.
Teraz prawidłowy róż. Uwaga.
Zobaczymy, co to będzie.
Cienie.
Cienie.
Co tam jest? Co?
10 sekund mam na nałożenie ci różu.
Różu.
No to może jednak zrobię ci to różowe.
Dobra. Po prostu.
Co by to było? Tak po prostu.
Tak.
I użyję cieni, żeby nie było. Albo z twojej paletki, daj mi swoją paletkę.
O, wcześniej Marcysia, jak nakładała mi ala bronzer, to mazała po całej paletce.
Naprawdę?
No po całej.
Ja tego nie czułam.
Leciałaś.
Daj mi swoją.
Leciałaś po całej paletce, bierz moją.
Korzystamy z takiej.
Tak.
I weźmy sobie może...
Które... Oje, oh my god. Nie muszę bierzesz ten to najciemniejszy.
Weźmy sobie ten z tym, żeby...
A no to dobra, to jest git.
Pokaż, że odpalasz.
3, 4, start. Stop.
Jest, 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 jest.
Ja, to ile mi tego tu nawaliłaś? Dużo strasznie. A bo w sumie mam podwójny róż.
Ale i tak... No właśnie, więc nałożyłam ci ładnie.
Bo...
Teraz rozświetlacz. Lecimy, zobaczymy, co tu się nam wylosuje.
Dobra, oby tylko nie podkład. Jak będzie podkład, to będzie totalna lipa. Cienie.
Cienie.
Ej, dobra.
Jakiś błyszczący weźmiemy.
No. Jakiś złoty błyszczący albo coś.
Tak. I utrudnienie. No chyba, że nie weźmiemy. Ograniczenie czasu 10 sekund. Znowu, tak jak teraz.
No.
Dobra, lecimy.
Ale nie zdążysz rozświetlaczem. Ej, koniec.
Nie! Nie, już się... O, ale masz kropkę rozświetlacza na nos!
Ej. No to co, tak zostaje. Nie wiem, czy wy to widzicie, widzowie. Chyba tak, tu taka jest.
O Jezu.
O, widać. O,
Ale dobra, może przy jakichś następnych krokach. Nie będzie następnych kroków.
już nie będzie, to był ostatni krok do twarzy. Także, no to tyle z twarzy. Teraz mamy oddzielnie usta plus brwi i oczy mamy oddzielnie, bo nie chcieliśmy nakładać całego eyelinera na twarz, na przykład jako podkład.
Tak.
Ale ciekawostka, w ogóle podkład się nie wylosował.
Nie wylosował.
No.
Zacznijmy sobie od brwi. Już się boję, co będę musiała ci tam nałożyć.
Please nie eyeliner, <laughs> tylko nie eyeliner. I nie błyszczyk. Konturówka.
Wiesz, że ja mam tylko różowe konturówki.
Ja wiem, że masz tu... A te do brwi to jak to się nazywa?
To nie jest konturówka, to jest kredka do brwi. A my mówimy o konturówce do ust.
O, o. <clears throat> No to co?
No to co, różowa pozostaniesz. Będziesz jak prosiaczek z Kubusia.
Będę Barbie będę.
A, no Barbie. Ale zobaczmy utrudnienie. Jak będę musiała nakładać konturówkę ci gąbką.
Z zamkniętymi oczami?
Nie no, zamkniętymi oczami to pół biedy. Ale gąbką czy pędzlem, to przecież jak ja to zrobię?
Co tam jest, bo nie widzę?
Forma nałożenia, pędzel do cieni. Dobra, to nie jest jeszcze tak źle.
Możecie oceniać mój makijaż, jak wam się podoba.
Mamy dwie do wyjścia, to nie wina.
Nigdy jeszcze nie miałam różowych brwi, taka ciekawostka.
Dobra, nakładam sobie ją na dłoń i po prostu z dłoni pędzelkiem będę sobie ją ściągać.
<clears throat> Na co ja się zgodziłam?
Bo myślę, że inaczej bym tego nie zrobiła. Ty to wymyśliłaś!
No ja.
Ej, ale dziwo z całą twarzą wygląda to dobrze.
Ale pocieszenie. A bałagan zrobiłaś.
Co ja zrobiłam? Co ja zrobiłam? Czyj to odcinek?
Bałagan. Czyś to bałagan?
W czyim pokoju jesteśmy? W czyim biurku? Dobra.
Wcale nie moi. <laughs> Aż tak mnie nie zabarwiło. Nie. Co ja chciałam powiedzieć?
Ej, ale wygląda to dobrze.
Nie zabarwiło.
Tak nawet festiwalowo.
Ale już nie ma... Nie jest już tak źle z tym bronzerem. W sensie dalej my w porównaniu twarzy, ty masz taką mega jasną, a ja ciemną, to widać różnicę.
No. Lecimy z oczętami. Oczęta zaczynam od cieni, więc sprawdźmy, co będziemy mieli zamiast nich.
Nie eyeliner, tylko nie eyeliner. Cienie!
Cienie! Ej! Forma nałożenia. Pędzel do pudru.
Okej. <laughs> To nie będzie ładne nałożenie cieni.
Wiecie co, to ja zrobię jakąś prostą stylizację, jeden kolor. Dla dopełnienia stylizacji różowy, bo czemu by nie? Ej, ale dziwo wygląda to spoko. No zobacz sobie.
Nie wierzę ci.
Serio to wygląda spoko.
No dobra, nie ma tragedii. Teraz fajnie się na brwi tak zlewa, że bardziej widać, że są różowe.
No. Okej. O, lewą ręką robię. <laughs> Bo to jedno z utrudnień. Właśnie, jeszcze się nie trafiło.
No.
Nie, trafiło się. Puder. A ja w końcu robiłam ten puder lewą ręką?
Raz, tak. No właśnie, ja też mam taką rozkminę. I chyba dwa produkty przed tym się zastanawiałam, czy my na pewno to zrobiłyśmy lewą ręką. Także jeśli nie zrobiliśmy, to przepraszam.
Jak nie, to jakąś karę będę musiała zrobić. Zobaczymy to później na nagraniu. Jeżeli nie zrobiłam faktycznie lewą ręką, no to będę musiała wykonać jakąś karę, bo to jest mój błąd. Ja zapomniałam o tym utrudnieniu i... No nie wiem, zobaczymy, bo może jakimś cudem pamiętałam.
To po prostu teraz kolejne nałożysz lewą ręką.
Nie, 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 ja zrobię karę, bo to każde utrudnienie ma być do innej rzeczy. Jeszcze z drugiej strony. Patrzcie, jak to pięknie wygląda. Ty tego nie widziałeś, zobaczysz to później na tym. Na nagraniu, ale no, śliczny kolorek, śliczny. Prawda? Bardzo mi się podoba.
Bardzo mocny pewnie.
No, nie wiem, jak tam uważasz?
Oh my god.
Ale na żywo jest to dużo mocniejsze.
No, a na żywo jest dużo mocniejszy.
Ej, ale ładnie to wygląda. Nie wygląda to źle.
Nie jest zły. Ale tu jest mniej, patrz tu o. Bo.
Chcesz więcej?
Nie, dobra, już zostawmy, zostawmy.
Zweryfikowałyśmy, czy faktycznie zrobiłam puder lewą ręką, jak się okazało. Nie, zrobiłam prawą, za co bardzo przepraszam. I dlatego w tej konkurencji teraz, co będziemy losować, będą po prostu dwa utrudnienia.
Tak.
Jedno to, które wylosuję i lewa ręka, żeby po prostu nadrobić.
I lewa ręka, tak.
Let's go. Co teraz? Eyeliner.
Wpadło mi coś do oka.
Teraz. Oj.
Oj, jaka przerażona.
Nic dziwnego.
Oj.
Oj.
Dobra, ty tam losuj.
Losujemy. Zamiast eyelinera jest konturówka.
Ej, dobra, konturówką? Różową?
Ej, dobra, nie jest źle.
Ej, no to mam różowy make-up dzisiaj.
I tak, pierwsze utrudnienie to lewa ręka, a drugie to czas 10 sekund.
Czy ty chcesz mi zrobić kreski w 10 sekund lewą ręką? <laughs> To jest...
Ja cię. Dobra, no cóż, no trudno, no. Odpalaj stoperek.
Przez chwilę aż mi odjęło mowę, dobra.
Lewą ręką. Jezus.
No, ty, bo zaraz będziesz mieć kolejne utrudnienie.
Lewą. To jest lewa.
Dobra, <clears throat> uwaga. 3, 4. Koniec. <laughs> Czekaj, zatrzymam to.
Jak coś ja umiem robić, widzowie, kreski, żeby nie było, nie?
Nie są to najładniejsze kreski, jakie mi zrobiłaś.
<laughs> 10 sekund nie miałam.
Ale nie ma tragedii. Ta jeszcze miała jakiś potencjał, tak mi się wydaje. Tej coś się zepsuło. Ej, dobra, no nie ma tragedii, no.
Starałam się, okej. Okay. Jak z rzęsy. Ale
Ej, ale dobrze, że się nie trafiły. Ja zapomniałam, że jeszcze jest tusz do rzęs.
zobaczymy, co się trafi. Pomadka na rzęsy. Dam ci różową.
<laughs> Okej. Tylko nie zamknięte oczy.
Utrudnienie.
Co tam masz?
Ograniczony czas 1 minuta.
Dobra, ej, minuta to sporo.
Na spokojnie. Takie trzy do wyboru. Taką mocno różową, taką <clears throat> nudziakowo-różową i typowo taką brązową.
Tej nie, bo wczoraj mówię, że ona się klei strasznie.
To weźmiemy ci tą nudziakowo-różową.
Dobra, minuta.
Dobra, na spokojnie. Pokaż, że odpalasz.
3, 4, start. A jeszcze nie miałam pomalowanych rzęs tym, jak to się nazywa?
Pomadką.
Pomadką. Ale no trochę widać. <laughs>
No, w kamerze może trochę ciężej to jest zauważyć, ale na żywo mocno widać.
Ale na żywo, no, jest dosyć mocno.
A jak to wyschnie, to powodzenia.
No będzie ciekawie. Ciekawostka, widzowie, nienawidzę, jak mi ktoś maluje przy oczach. W sensie eyeliner czy coś to jest zawsze wyzwanie dla mnie, także...
Dla ciebie, dla mnie chyba.
Dla mnie też. Usta. W sensie, no tak.
No, usta, tak, bo już przechodzimy do ust.
Ostatnia rzecz w sumie.
Ostatnia rzecz w sumie. Szybko poszło.
No.
Pomada do brwi, o!
<laughs> O nie, będę mieć znowu ciemne usta.
Jak wczoraj testowałam
Wczoraj Marcysia testowała na mnie ciemny kolor ust, taki czarno-brązowy.
ombre takie od ciemnego do takiego czerwonowego.
I nie podoba mi się takie... No nie, ale ja mam teraz taki różowy, ładny makijaż. Będę mieć
Postaram się nie zepsuć, tylko wyciągnij mi pomadę. A nie, już mi dałaś.
brązowe usta, już ci wyciągnęłam.
Dobra.
No nie, no. No czemu?
Muszę ją aktywować.
Było tak dobrze, tak dobrze. Pomady do brwi na ustach też nigdy nie miałam.
Jeszcze.
<laughs> Dzisiaj nowy...
A utrudnienie jakieś?
A no właśnie, może byś wylosowała utrudnienie?
Może bym wylosowała? Ja tak myślę, kurde, coś za łatwo. A moje utrudnienie to...
10 sekund? 10 sekund?
Ja cię.
Dobrze widziałam, prawda?
Dobrze widziałaś, prawda?
Nie powiększę ich tak.
Cicho! Oh. To się wyklepie.
Tak. Jeszcze jakieś wypełnienie.
To jest konturówka i jeszcze będzie pomadka.
Będzie pomadka. Nie, nie wytrzymam.
A jako pomadkę mamy... Pomadę do brwi! Piękne to mamy!
To trzeba mieć szczęście.
Będziesz emo, mówię ci, ja ci mówiłam od początku.
Co to ma być? A znowu mi je powiększyłaś, ja nie chcę ich takich powiększonych. Jakie masz utrudnienie?
O nie.
O nie.
Precyzyjny co przy konturówce i będzie okej.
Tak, pomada z Wibo.
Nie zakręcaj mi jej.
Ciekawostka. Ja ją odkręciłam, była zamknięta.
A, dobra. Ej, to teraz ci je naprawię.
Wyglądam, jakbym w jakieś błoto wpadła.
Okropny jest ten pędzelek do pomady. Czym się dziwić, to nie jest pędzelek do pomady.
Tylko do cieni. Czy to już skończyłaś?
Do cieni. Tak. Teraz błyszczyk.
No dobrze. Jeszcze? No to coś.
Tak, no błyszczyk. W sensie, no, teoretycznie.
Ty zawsze tyle nakładasz?
No ja akurat nie, ale dla ciebie zawsze przecież jest pomadka, konturówka i błyszczyk.
A.
Dobra, a więc zamiast błyszczyka mamy...
Ja już to zobaczyłam w odbiciu w telefonie.
Tusz do rzęs. A jak nałożony? Albo jakie utrudnienie? Na ślepo, błagam, na ślepo.
Nie, no nie wierzę w to.
30 sekund.
Nie wierzę w to totalnie. Co tu się dzieje? Jakby... Mam pomadę do brwi na ustach i tusz do rzęs. Zaraz będę mieć. Super challenge.
Ej, ale ja go mogę sobie pędzelkiem poprawić, nie? Później. No bo nie ma utrudnienia, że nie mogę.
A nie, no może, no.
No, git. A.
Dobra. 3, 4, start. O Jezu. O nie, ja tego nie chcę. Marcia, nie tak dużo. Marcysia.
Przepraszam widzowie, że wam całe nagranie zasłaniam, ale się śpieszę.
Nie powiększaj ich tak.
Nie powiększyłam. Ile mi czasu zostało? Weź zobacz.
<laughs> Nie włączyło się. Ale myślę, że to... Dobra, 5 sekund.
10 sekund.
No dobra, ale szybko, 10 sekund. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Tak, widzowie.
O Jezu! Nie, nie mogę!
Co ty to...
O Boże!
<clears throat> Tak się będę...
Mój pędzelek biedny! O no!
Moje biedne usta.
Dobra tam.
No co mam powiedzieć? No co?
No to ten. Polecam się.
Kto się zgłasza na kolejny makijaż? Na czarne usta z tuszu do rzęs, taka nowa moda, wiecie.
Bardzo chętnie przyjmę. Emo, te sprawy. No.
Jejku, dobra. Także możecie <laughs> oceniać mój makijaż, jak wam się podoba. Jak ja go oceniam? Gdyby nie te usta, to szczerze było już dobrze. Ale przez to, że nie mam pomalowanych tutaj rzęs na czarno, to mi to też nie siedzi jakby. Ja zawsze muszę mieć pomalowane rzęsy.
Jezu.
Szalony challenge jakby. Ale nie no, twarz już się jakoś wyrównało ten... Nie dobra, tu widać te dziury.
Dobra.
Widać te dziury, ale no nie ma tragedii. Oprócz ust nie ma tragedii.
Jest naprawdę dobrze.
Do kresek już nawet też się przyzwyczaiłam, jakby. <laughs> Lepszych ja bym nie zrobiła. Ale no nie wiem, ile dać temu makijażowi. Przez te usta takie
Ja bym dała takie...
mocne 6 na 10. A ty ile?
Ja chciałam dać takie mocne 4,5 na 10.
Nie no,
Jest poniżej okej, szczerze.
patrząc na to, ile miałaś utrudnień i tak dalej,
Miałam naprawdę trudne utrudnienia.
gdyby nie te usta, to normalnie byłabym w stanie tak wyjść na miasto. Gdyby nie usta, bo prawdę mówiąc, jak teraz założę sobie okulary, podejrzewam, że większość oczu to przykryje po prostu. Zaraz zobaczymy.
Patrz, jak ci teraz maczuje pomadka z okularami.
<laughs> No tak, szukajmy pozytywów, tak. Także zobaczcie teraz, jak to wygląda. To prawie nie widać moich kresek, tych brwi, bo okulary zasłaniają, także nie ma takiej tragedii. Ale te usta się rzucają w oczy, przecież jakbym...
Żeby nie było, ja naprawdę umiem robić ładne makijaże.
Tak, możecie się cofnąć do poprzedniego filmiku, tam Marcysia mi robiła dwa makijaże i były naprawdę bardzo ładne. Ten po prostu jest...
No cóż.
Jest tak.
Jest okej. No.
To na tyle w dzisiejszym odcinku. Widzimy się za tydzień o 17:00.